Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie, kochani. Dzisiaj jest osiemdziesiąty trzeci dzień mojego wyzwania NoFap. I dzisiaj film, o który prosiliście. Co tam, kochani? <laughs> To mój synek Wojtek. To mój skarbeczek, kochany. To jest mój najkochańszy i jedyny syneczek. <laughs>
To idę się pobawić.
Dobra, to narazka. I dzisiaj film, o który, o który prosiliście, czyli jak sobie radzić ze snami erotycznymi, które kończą się niekontrolowanym wyciekiem energii, czyli z tak zwanymi nocnymi polucjami i z, no, z niekontrolowanym orgazmem generalnie podczas snu. Um, może zacznę od tego. To, co ja sobie zebrałam, sporo jest sposobów na to. Sporo jest sposobów. Podobno pranayama HAM-SAH jest bardzo skuteczna w radzeniu sobie właśnie z tym problemem. Słyszałam, że również runa O S jest bardzo skuteczną runą, która pomaga w walce z tym problemem. Ja nie jestem zbyt biegła w runach, nie, nie, nie znam, nie, nie znam się na tych praktykach. Jeżeli jest tutaj ktoś, kto praktykuje, zna praktyki runiczne, to bardzo proszę, niech się podzieli wiedzą i niech się, ewentualnie jakimś źródłem, z którego moglibyśmy zaczerpnąć wiedzę na ten temat, bo ja osobiście jeszcze runy O S nie praktykowałam. Podlinkuję Wam tutaj link do instrukcji, jak to, jak to, jak to należy robić, ale ja się nie podejmuję o tym opowiadać, ponieważ jeszcze nie mam tego e, przypraktykowanego. E, słyszałam o tym, że na pewno wszystkie pozycje odwrócone pomagają, czyli z jednej strony to mamy e, tak zwany headstand w, w, w przypadku osób, które dopiero zaczynają e, praktyki tego typu, prawda, to prawdopodobnie to będzie bardziej shoulder stand, czyli tak zwana świeca. Również Wam podlinkuję tutaj filmik do tego, jak prawidłowo wykonywać tę pozycję, bo tu chodzi o, o to przede wszystkim, to mogę Wam w ogóle króciutko opowiedzieć, chodzi przede wszystkim o to, aby ciężar opierał się na, na ramionach tutaj, a nie na szyi. Więc jeżeli tutaj czujecie dyskomfort um, To, to znaczy, że albo na przykład macie zaczerwieniony tutaj okolice szyi gdzieś, to znaczy, że wykonujecie to nieprawidłowo i mm, trzeba w ten sposób umiejscowić ciało, żeby ono się opierało, żeby jego ciężar opierał się w głównej mierze na ramionach, żeby to było bezpieczne. No i oczywiście nie, nie szalejemy z długością wykonywania tego ćwiczenia, tylko stopniowo mm, zaczynamy tam od, od minuty czy kilku minut, a stopniowo sobie zwiększamy mm, codziennie, może być na przykład o trzydzieści sekund, maksymalnie o minutę. W ogóle wydaje mi się, że minuta to już jest długo w takiej pozycji, żeby wytrzymać, także. Natomiast pozycje odwrócone naprawdę są bardzo, bardzo, bardzo skuteczne. Kolejna, kolejna rzecz to jest mantra. I tutaj mogą to być jakiekolwiek tradycyjne mantry, jakie znacie i jakich używacie, a jeżeli nie używacie żadnych mantr, to możecie po prostu powtarzać sobie w myślach taką mantrę. Ja proponuję, nie identyfikuję się z pożądaniem. Nie identyfikuję się z pożądaniem, żeby sobie to um, po prostu w głowie po, powtarzać. Um, spotkałam się tutaj też z takim, z takim filmem, um, który identyfikuje jakby problem nocnych polucji jako nadmiar gorąca i tam jest zalecane, aby jeść tam dwie trzy godziny przed snem, iść na spacer przed snem i natrzeć sobie stopy, czyste stopy, czyste i suche stopy olejem musztardowym. I to podobno bardzo pomaga. Również jest zalecane w tym filmie, aby, aby właśnie intonować mantrę. I więc możecie wypróbować ten sposób. Natomiast wydaje mi się bardzo istotne, żeby sobie uświadomić pewną prawdę. Otóż transmutacja energii seksualnej jest w stu procentach procesem przemiany wewnętrznej. I wszelkie próby poradzenia sobie z jak gdyby środkami zewnętrznymi, z powracającymi do nas w podświadomości um, pragnieniami tak naprawdę, bo pożądanie jest pragnieniem, No, będą półśrodkami jedynie. One mogą nam pomóc w czasie, kiedy my mamy, mamy nasilony problem z tym, ale to nie może być tak, że my zastępujemy nimi pracę wewnętrzną. Więc jeżeli chcemy się z tym problemem uporać trwale, to możemy to osiągnąć jedynie dzięki pracy wewnętrznej. I, i tutaj um, Jean z, ka- z kanału Astral Doorway, on zaleca kilka kroków. Ja Wam też podlinkuję jego film, który uważam że za, za bardzo, bardzo wartościowy. I to jest tak, po pierwsze, pierwszym krokiem jest nie zapadanie się w poczucie winy, czyli okej, zdarzyło się, tak? Pracujemy nad tym, żeby to się nie zdarzało, ale nie jesteśmy jeszcze po prostu mistykami. Jesteśmy w jakimś procesie, jesteśmy w drodze do siebie, więc nie obwiniamy się za to, nie, nie karzemy się <laughs> za to absolutnie w żaden sposób, fizycznie czy mentalnie, czy emocjonalnie. Nie identyfikujemy się z tym ego, które jest odpowiedzialne za sam proces lub za sen lub za, za nasze pragnienie. Po prostu nie identyfikujemy się z tym. To jest właśnie ta mantra, która może być przydatna. Nie identyfikuję się z pożądaniem. Drugi krok to jest samoobserwacja. To jest cały czas to samo, kochani. Samoobserwacja, czyli uciszamy myśli, uciszamy te emocje, to poczucie winy, które nam krzyczy, bo to nam nie przyniesie niczego dobrego i, zastan- i, i, i obserwujemy. Patrzymy, co takiego, jakie myśli, co wcześniej robiliśmy, co w nas wywołało tę reakcję. Często będzie tak, że pod spodem, pod pożądaniem kryje się jakaś inna niezaspokojona potrzeba, inna niezaspokojona, inne niezaspokojone pragnienie i inne pożądanie, inne, tak, inne pożądanie, nie, nie tylko pożądania seksualne są zaspokajane w ten sposób, więc będziecie to odkrywać, ale to musi być wasz, wasz wewnętrzny proces i tego za was nikt nie zrobi niestety. Ale taka praca pozwoli wam się pozbyć trwale tego problemu.
Ehm, więc to, to jest taka praca, która jest do wykonania. Natomiast jeszcze wracając na chwileczkę do, do środków zewnętrznych, które mogą nas wspierać w tej pracy, ale pamiętajmy, że to jest jedynie wsparcie, tak? Że to jest jedynie wsparcie w naszym procesie wewnętrznym, ale są jak gdyby rośliny niektóre, które mogą nas w tym procesie wspierać i ja uważam, że należy z nich korzystać jak najbardziej, z mocy roślin. I to na przykład um, byłyby następujące rośliny. Po pierwsze, gnostyczna metoda to jest wypicie z, zmiksowanych, zblendowanych z odrobiną wody nasion melona. Czyli normalnie kupujemy melona, roz, rozpaławiamy go, wydłubujemy nasiona i miksujemy, blendujemy je z odrobiną z wody, no, taką, do takiej konsystencji, żebyśmy byli w stanie to wypić. I pijemy to przed snem. Inna metoda, metoda ajurwedyjska, to są trzy zioła. I tymi, tymi ziołami jest kurkuma, nim oraz brahmi. Brahmi zwane ziołem mędrców. To są zioła, które pozwolą Wam zmienić kierunek płynięcia tej energii z, z kierunku w dół i na zewnątrz do, do wewnątrz i w górę. Um, I te zioła przyjmujemy, pijemy na pusty żołądek przed snem. W ogóle zalecane jest rzeczywiście, żeby nie jeść um, bezpośrednio przed snem, tylko raczej tak dwie trzy godziny przed snem. Można się do tego spróbować przyzwyczaić, jeżeli ktoś ma inne nawyki. I na koniec um, moc kadzidła. Kadzidło nam może w tym pomóc i to jest podobno jeden z bardzo, bardzo skutecznych sposobów. Przepraszam, teraz drugie dziecko się odzywa. Chodź, Hania. Dzień dobry. Daj buziaka. A dzień dobry. <laughs> A więc zalecane przy, przy tym konkretnym problemie kadzidło to jest asafetida oraz benzoes. I to ma podobno niezwykłą moc, moc właśnie takiego oczyszczania z energii sensualnych, takich, które przejmują nad nami władzę.
I to wszystko na dzisiaj, kochani. Podlinkuję Wam oczywiście źródła, żebyście mogli sobie, jeśli czujecie taką potrzebę, doczytać więcej szczegółów na temat każdej z tych prak- praktyk, ale sami będziecie czuli, która Was najbardziej woła, która dla Was będzie najwygodniejsza do wdrożenia w życie przy Waszym stylu życia. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia jutro. Satnam.